Mówi się, że za niektóre samochody trzeba zapłacić niezły worek pieniędzy. Dokładnie taki worek pieniędzy trzeba zapłacić za testowany dzisiaj samochód. Nissan Micra K jedenaście, który kosztował tysiąc pięćset złotych, a niedawno odbył podróż w Alpy albo do Słowenii. I to bez użycia lawety. Jeśli chcecie, żebyśmy testowali więcej takich budżetowych samochodów, subskrybujcie ten kanał, a my zaczynamy. Nazwa Micra do czegoś zobowiązuje, chociaż nie do końca. Samochód mierzy trzy przecinek siedemdziesiąt pięć metra, czyli jest dłuższy od, od na przykład Twingo czy Citigo, a najnowsza Micra jest już tylko dwa centymetry krótsza od Golfa pięć. Ale nie czepiajmy się przesadnie. Micra wygląda na malutką i ma taką sympatyczną sylwetkę. W tej generacji nadwozie jest już pełne zaokrągleń, dzięki czemu wygląda bardziej aktualnie niż poprzednik, który był totalnie kanciasty. Z przodu dwuczęściowy grill, który po liftingu jest już chromowany, czarny plastikowy zderzak, choć występują także w kolorze, oraz prostokątne lampy. Z boku widzimy małe trzynastocalowe koła z ładnymi, oryginalnymi nakładkami, czarną listwę, czarną klamkę, czarne lusterka, choć te akurat mogły być też w kolorze. Linia dachu jest poprowadzona płasko, przez co auto nie wygląda zbyt dynamicznie, ale to daje nadzieję na miejsce nad głową. Z tyłu ogromna szyba z wycieraczką, która ma taką niepraktyczną pozycję startową. Ogólnie tył jest taki zaokrąglony, nie ma tutaj projektowych szaleństw. To jest egzemplarz po pierwszym liftingu, który odbył się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Kolejny, który już widocznie uatrakcyjnił wygląd tego samochodu, był w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym. Wtedy też zmieniono konstrukcję, zawieszenie oraz poprawiono ogólnie bezpieczeństwo. K jedenaście był dostępny w wersji hatchback trzy i pięciodrzwiowy, chociaż można spotkać także wersję sedan, cabrio, a nawet kombi, ale to raczej na rynkach azjatyckich pod nazwą March. Koniec produkcji tego modelu to rok dwa tysiące drugi. Egzemplarz do testu udostępnił nam Tomek, także serdecznie dziękujemy i pozdrawiamy. Ogólnie wnętrze Micry składa się głównie z twardych, szarych plastików, ale nie widać po nich jakiegoś przesadnego zużycia, no może tutaj na rączce drzwi, ale trzeba dodać, że nasz egzemplarz już za trzy kilometry będzie miał równiutkie dwieście tysięcy. Nic tutaj też przesadnie nie trzeszczy, a trzeba też im przyznać, że nie poszli na łatwiznę, bo jakieś tam ciekawe zabiegi projektowe mamy. Tutaj na tym wytłoczeniu zobaczymy kratki nawiewu oraz kilka przycisków, między innymi do świateł awaryjnych czy podgrzewania szyby. Poniżej radio, niestety nieoryginalne, więc nie będziemy o nim mówić. Dalej pokrętła od nawiewu. Dokładnie tak, nie ma tutaj klimatyzacji, a obsługa nawiewu jest banalnie prosta. Tutaj mamy taki oldschoolowy suwak od obiegu wewnętrznego. Słyszycie to? <laughs> No, ewidentnie słychać, że coś tam się dzieje. Tutaj mamy półeczkę z takim schowkiem, no to oczywiście pierwotnie służyło jako popielniczka. Obok mamy także Gniazdo zapalniczki, które wychodzi z całym wnętrzem samochodu. Dobra, udajmy, że tego nie było, ale da się, da się tego używać. I tutaj półeczka, w której spokojnie można zmieścić smartfona współczesnego. Dźwignia zmiany biegów jest długaśna jak kij, którym kiedyś odpalało się malucha i ma taką śmieszną gumową osłonę. Schowek pasażera jest surowy, ale całkiem pojemny jak na takie małe auto. No właśnie, jak tutaj jest z miejscem? No więc tak, nad głową sporo zapasu, na nogi także. Jedynie jest tutaj troszkę wąsko, więc jak będziemy mieli jakiegoś dużego pasażera, to możemy się przepychać łokciami. Fotele no nie są specjalnie wygodne. Tutaj w naszym egzemplarzu już można odcisnąć sobie ramę na plecach i po nawet takim krótkim odcinku można wyjść dosyć zmęczonym z bólem pleców. Kierownica jest surowa i duża. To, że jest duża, to akurat dobrze, bo nie mamy tutaj wspomagania, więc to się przyda. Jest regulowana, ale tylko w jednej płaszczyźnie i w zakresie praktycznie centymetra. Niewiele to daje. Zegary? Najbardziej emocjonujące jest na nich wskazanie licznika kilometrów i zaszczyt, że to właśnie my przekroczymy te okrągłe dwieście tysięcy. Poza tym nie ma tutaj obrotomierza, wszystko jest czytelne, mamy duże wskazówki oraz cyfrowy zegarek. Test kubka? No niestety niezdany. Nie ma gdzie go włożyć. Nasz egzemplarz jest bardzo ubogi, nie ma tutaj nawet poduszki powietrznej kierowcy, A B S-u czy wspomagania kierownicy, co nie znaczy, że wszystkie samochody takie będą. Najlepiej będzie w egzemplarzach po dziewięćdziesiątym ósmym roku. Tam spotkacie nawet klimatyzację czy ciekawą tapicerkę. Na drzwiach wykończenie no, takiej wątpliwej urody oraz kieszeń, która jest kompletnie niepraktyczna. Zobaczmy teraz do tyłu. Z tyłu do dyspozycji mamy twardy plastikowy podłokietnik. Świat obserwujemy przez dużą, ale nieotwieraną szybę. Do tego mamy całkiem sporo miejsca. Nogi można wsunąć pod fotel. Ja mam zapas na kolana, nad głową, proszę bardzo, nawet się jeszcze pomponik mieści. Ale jazda w pięć osób tym samochodem to raczej marzenie ściętej głowy. Kanapę można złożyć w ten sposób. Otrzymujemy wtedy większą przestrzeń bagażową. I właśnie bagażnik teraz sprawdzimy. Bagażnik otwiera się z kluczyka. Tak, dokładnie, tylko i wyłącznie z kluczyka, choć w kolejnych latach pojawia się już dźwignia w środku. Bagażnik ma pojemność dwieście sześć litrów. No i widać, że półka czy dywanik jest już zmęczony życiem. O, to chyba pozostałość po tych Alpach. Pod podłogą znajdziemy pełnowymiarowe koło zapasowe, a teraz czas na test walizek. Oto moja propozycja. No tutaj się już kolejna walizka nie zmieści, ale zmieści się kolejna Micra. Czas na jazdę. Uwielbiam jeździć takimi samochodami. Wydają się takie prawdziwe, surowe, rzeczywiste, a do tego budzą we mnie sentyment i wspomnienia o mojej starej Fieście cztery. Micra jak na auto, które jest pozbawione wszelkich systemów i udogodnień, prowadzi się całkiem przyzwoicie. Co prawda nie jest precyzyjne, ale spełnia swoją rolę. I na przykład w mieście czy na krótkich trasach nie powinniśmy przesadnie narzekać. Do tego ma świetną widoczność, więc parkowanie będzie naprawdę łatwe.
Niestety nie ma wspomagania kierownicy, więc trzeba się trochę nasiłować. Ale kółka są małe, więc nie jest jeszcze tak tragiczne. Ważne, żeby robić to w ruchu. Do tego, jeśli chcesz wozić ludzi, na których ci zależy, to raczej szukaj egzemplarza z poduszkami oraz A B S. Na szczęście ja jadę sam. Zawieszenie na dziurach radzi sobie przeciętnie. Mamy tutaj prosty układ. Z przodu kolumny MacPhersona, z tyłu belka sztywna. Nasz egzemplarz z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego z silnikiem jeden zero o mocy pięćdziesięciu pięciu koni mechanicznych przyspiesza do stu kilometrów na godzinę w piętnaście i pół sekundy, czyli tyle samo co Bugatti Veyron. Do trzystu kilometrów na godzinę. No ale wiadomo, ten samochód częściej będzie jeździł w mieście. Pytanie, czy da się nim na przykład bezpiecznie wyprzedzić rowerzystę. Sprawdzę to w teście elastyczności. Od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę na czwartym biegu. Gaz do dechy. Wynik to dwanaście i jedna dziesiąta sekundy. Tragedia, ale dam mu jeszcze szansę i ten sam test zrobię na trójeczce. No tutaj już wynik lepszy, siedem i siedem dziesiątych sekundy. Od razu przeprowadzę test wygłuszenia wnętrza. Na autostradzie przy prędkości stu czterdziestu kilometrów na godzinę decybelomierz wskazał siedemdziesiąt trzy i pół decybela. Teraz jeszcze test przy dziewięćdziesięciu kilometrach na godzinę. A tutaj wynik to sześćdziesiąt siedem i cztery dziesiąte decybela. Za to teraz będzie pozytywnie, spalaniem. Tego tematu Micra nie musi się obawiać. Zresztą zobaczcie sami, jak ten egzemplarz wypadł w naszym teście. Na autostradzie, na trasie oraz w mieście. Cena to kolejny atut tego auta. Bogato wyposażone egzemplarze można kupić za cztery pięć tysięcy złotych, a takie jak ten, które mają tylko jechać, nawet za tysiąc pięćset. Zresztą przekonajcie się sami, kliknijcie w prawym górnym rogu, aby przejrzeć listę ogłoszeń na otomoto. Gama silnikowa jest skromna i nieemocjonująca jak najniższa krajowa w Polsce. Mamy do dyspozycji cztery benzyny, nowoczesne jak na tamte czasy, bo szesnastozaworowe, o pojemnościach od jeden zero do jeden cztery. Najmocniejsza rozpędza się do stu kilometrów na godzinę w dwanaście dni. Nie no, żart, sekund, ale wszystko po kolei. Mamy jeden zero w wariantach mocy pięćdziesiąt pięć i po liftingu sześćdziesiąt koni mechanicznych, jeden trzy o mocy siedemdziesięciu pięciu koni oraz jeden cztery, który właściwie ma tysiąc trzysta czterdzieści osiem centymetrów sześciennych, więc powinien być także oznaczany jako jeden trzy. Ten generuje osiemdziesiąt dwa konie mechaniczne. Każdy z nich to dobra, niezawodna jednostka, można powiedzieć prawdziwa, stara Japonia. Oczywiście dla jeden zero trzeba mieć odpowiednie rezerwy cierpliwości, ale wszystko zależy od oczekiwań. Występuje także diesel, choć znacznie bardziej rzadko. Jest to jeden pięć pochodzące z P S A, chociaż nie wiem, czy warto sobie nim zaprzątać głowę, bo ani nie jest go łatwo znaleźć, ani nie jest specjalnie dynamiczny, ale za to będzie niezawodny i będzie mało palił.
W Micrze można spotkać czterostopniową automatyczną skrzynię biegów C V T, którą lepiej omijać. Ogólnie jednak Micra nie powinna sprawiać kłopotów. Oczywiście o ile nie ma za sobą dramatycznych przejść i nieodpowiedniej eksploatacji. Jej największą bolączką jest korozja. Ale z drugiej strony, jeśli po ponad dwudziestu latach nadal jeździ ich tak dużo po ulicach, to i tak dobrze świadczy. Do tego użytkownicy borykają się z nierównymi obrotami lub szarpaniem, za co odpowiada tak zwana przepływka, którą można zregenerować. Dodatkowo do wnętrza dostaje się woda i dywaniki z przodu robią się mokre. Może się tak dziać przez wadliwe mocowanie przedniej szyby. Zdarzają się problemy z dmuchawą czy światłami. Te albo przestaną świecić, albo przepalają żarówki trochę za często. Oraz oczywiście rozrząd, który pomimo tego, że na łańcuszku, to jednak wymaga opieki. Podczas zakupu warto zwrócić uwagę, czy nie dociera do nas niepokojący metaliczny dźwięk. Ogólnie jednak Micra jest bardzo tania w naprawach, a większość rzeczy można naprawić samemu. Mając trochę zdolności manualnych, dostęp do internetu, no i jakiegoś bystrego szwagra. Spójrzcie na tabelę kosztów. Najpierw przeglądu zerowego, który warto zrobić po zakupie auta, a następnie na tabelę kosztów poważniejszych napraw mechanicznych i blacharskich. Właściciele tych samochodów są pozytywnie zakręceni, bo robią swapy, czyli wymieniają całe silniki, wkładają do nich turbo, modyfikują, tuningują te samochody, co niejednokrotnie przewyższa wartość auta. Ale myślę, że jest to fajna nauka i zdobywanie doświadczenia do wejścia w tę szeroką dziedzinę motoryzacji, jaką jest tuning. Jako ciekawostkę można wspomnieć wersje specjalne Micry, na przykład Bolero, nazywany także Nissan Verita, który był luksusową odmianą sprzedawaną na niektórych rynkach aż do dwa tysiące siódmego roku. Do tego Super S, który występował tylko z jeden cztery i ogólnie rzecz biorąc był na dużym wypasie. K jedenaście było także pierwszym japońskim autem, które otrzymało tytuł Europejski Samochód Roku. Czas na podsumowanie. Trzy rzeczy, które spodobały nam się w tym modelu. Po pierwsze, niezawodne silniki benzynowe. Po drugie, niskie koszty eksploatacji i zakupu. I po trzecie, to jest idealne auto na miasto, o które nie musimy się martwić. Trzy rzeczy, które mogą wkurzać w Micrze. Po pierwsze, podatność na rdzę. Po drugie, niski komfort podróżowania. I po trzecie, w takich egzemplarzach jak nasz, poziom bezpieczeństwa jest znikomy. Dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie, aby subskrybować ten kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów. Włączcie także notyfikacje. Napiszcie komentarz, zostawcie łapkę w górę. No i widzimy się w niedzielę o dwudziestej podczas odcinka Ekstra. Do zobaczenia, cześć!